Dzień dobry Państwu. Losy wielu rodzinnych pamiątek bywają odkrywane dopiero po śmierci ich pierwotnych właścicieli. Tak też jest z historią jednej małej, skromnej walizki, która przed wybuchem II wojny światowej należała do pracownicy Polskiej Agencji Telegraficznej. Ta skromna walizka musiała zostać wypełniona najpotrzebniejszym dobytkiem we wrześniu 1939 roku. Po agresji na początku Niemiec, a później Rosji Sowieckiej, władze polskie oraz pracownicy wielu agencji musieli ewakuować się najpierw w kierunku Lublina, a następnie do Rumunii. Liczono, że rzeczy spakowane do tej walizki wystarczą na kilka tygodni i będzie można wówczas wrócić ponownie do Warszawy. Wobec internowania władz polskich w Rumunii, wojsko polskie oraz władze emigracyjne musiały udać się do Francji. Tam też zmierzała właścicielka walizki. Jednakże w roku 1940 wobec agresji Niemiec na Francję musiała się ona ponownie udać na dalszą emigrację, tym razem w kierunku Anglii. Właśnie w Londynie zastał ją koniec II wojny światowej. Zakończenie II wojny światowej postawiło wiele osób wywodzących się z Polski przed dylematem, czy wracać do rządzonego przez komunistów kraju, czy też pozostać na obczyźnie. Właścicielka walizki poznała w Londynie swojego męża, urodziła dwójkę dzieci i nie wróciła do Polski po kilku tygodniach, jak planowała, ale dopiero w roku 1963 na krótkie letnie wakacje. Wiele osób narodowości polskiej, które zostały po zakończeniu II wojny światowej na terenie Wielkiej Brytanii, spotykało się z ostracyzmem. Wobec tego decydowali się na dalszą emigrację do innych krajów.